Wybrałem architekturę krajobrazu, bo tak mi w duszy gra. Obecność przyrody jest dla mnie bardzo ważna i dlatego chcę mieć wpływ na to, jak ona będzie wyglądać.
A ja kocham zieleń i naturalne rozwiązania. Lubię dopasowywać roślinność do przestrzeni, uwielbiam też kontakt z ludźmi i przyrodą.
Fajne w tym zawodzie jest to, że materiałami, z którymi się pracuje, nie są tylko rośliny, ale też woda, rzeźba terenu i elementy architektoniczne.
Zapraszamy Cię do nas na studia na kierunek architektura krajobrazu. Zapytasz pewnie, kim jest architekt krajobrazu.
To inżynier, ale z artystyczną duszą. To osoba, która wprowadza przyrodę w przestrzeń otaczającą człowieka.
Lub też na odwrót.
No właśnie. Musisz też wiedzieć, że jest to zawód interdyscyplinarny, co oznacza, że
Co oznacza, że poznasz rośliny, drzewa, krzewy, jak pachną, jak rosną, jakie mają wymagania, ale też ważne aspekty budowlane i konstrukcyjne.
co będzie Ci potrzebne, żeby prawidłowo zaprojektować ogród, park, teren osiedla, a nawet zielony dach.
Nie zapominajmy też o geodezji, kartografii.
Tak, bo cały ten projekt trzeba potem odpowiednio nanieść na plan, zwymiarować, ale nie martw się, my tego nie robimy ręcznie. Mamy do tego specjalistyczne, graficzne programy komputerowe, bezpłatne dla studentów i wszystkiego Cię nauczymy.
Owszem, programy wiele ułatwiają, ale niepowtarzalne projekty powstają jednak spod ręki architekta.
Rysunek, malarstwo, rzeźba to przedmioty, na których możesz rozwijać swoją artystyczną duszę.
Pod okiem fachowej kadry i uznanych artystów zanurzysz dłonie w glinie, ubrudzisz się farbą.
Nie siedzimy cały czas w czterech ścianach, wychodzimy również w plener. Mamy zajęcia w pobliskim Parku Kasprowicza, wyjeżdżamy także do parków dendrologicznych w Glinnej, w Przelewicach, a nawet do tych w Berlinie i Dreźnie.
Podsumujmy zatem tę interdyscyplinarność. Projektant, artysta, budowlaniec, ekspert od roślin. Tym jest architekt krajobrazu.
Do rekrutacji na nasz kierunek potrzebna Ci będzie matura z języka polskiego, matematyki, języka obcego i przedmiotu, który Ty nam wskażesz. Egzaminu z uzdolnień plastycznych nie ma już od kilku lat. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Jestem absolwentką architektury krajobrazu na Zachodniopomorskim Uniwersytecie Technologicznym. Od kilku miesięcy pracuję na stanowisku ogrodnika miasta Szczecin. Gdybyście zapytali mnie, czy wybrałabym ponownie ten kierunek studiów, odpowiem zdecydowanie tak. To jest fantastyczny zawód, który daje wiele możliwości. Można być projektantem ogrodów, można wykonywać ogrody, wykonywać inwentaryzację drzew, być inspektorem nadzoru dendrologicznego, projektować parki, być ogrodnikiem miasta. Dzięki temu, że pracuję na tym stanowisku, będę miała wpływ na to, jak wygląda zieleń w naszym mieście i to daje mi ogromną satysfakcję.